Dzień dobry, witam Was z tej strony Shark Trader. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować najświeższą analizę indeksu S and P pięćset, dlatego zapras-, zapraszam Was wszystkich do e, oglądania. Dla tych, którzy są ze mną pierwszy raz, e, ważna sprawa, w prawym dolnym rogu przycisk subskrybuj, klikajcie, jeżeli chcecie takie analizy dostawać na bieżąco. Najpierw e, rozliczę się z poprzedniej analizy. Miała ona miejsce dwudziestego ósmego lipca, czyli tutaj. Wtedy też mówiłem, że wtedy, kiedy, gdzie tutaj ten Shark harmoniczny pomarańczowy się wyrysował, że jeżeli skorygujemy się do tego zielonego pola, no jak widzicie praktycznie idealnie się skorygowało, to będziemy mieli longa i take profit należałoby brać w tym miejscu. No i ewidentnie bardzo szybko doszło, w ciągu kilku dni piętnaście tysięcy punktów było do, do zgarnięcia. Oczywiście można było trzymać to dalej, natomiast z mojego punktu widzenia było tutaj, tłumaczyłem to w tamtej analizie dwudziestego ósmego lipca, było to zbyt ryzykowne, ale oczywiście można było dużo większy ruch zgarnąć. Co natomiast bieżą-, na bieżąco w S and P pięćset? Przechodzimy do najświeższego, e, szablonu i tu jest, e, na S and P pięćset bardzo duża, wielokrotna konfluencja i chciałem Wam o niej opowiedzieć. Pierwsza rzecz, którą znalazłem, to jest pięć fal. Pięć fal i te pięć fal, moi drodzy, zobaczcie, jest bardzo ciekawe, lepsze niż zazwyczaj pięć fal. Po pierwsze, fala numer trzy rozciąga się do, na dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent fali numer jeden, czyli mamy ją rozszerzoną. Następnie fala numer cztery i piątka, która doszła do stu procent już w tej chwili, czyli też już jest rozszerzona. Rozszerzona piątka i rozszerzona trójka, taki układ zazwyczaj dają bardzo duże i silne ruchy. Co więcej, <clears throat> przepraszam, co więcej, jak widzicie, jesteśmy w bardzo ważnym miejscu, to jest cross dwóch średnich. To są średnie z interwału D jeden. Yy, zielona to jest setka, niebieska to jest pięćdziesiątka. I ta fala piąta doszła idealnie do skrzyżowania tych dwóch średnich.
Jesteśmy również w, tu przejdę na interwał H jeden, w pierwszym punkcie D motyla, który się nam tutaj rysuje. Narysuję go Wam. O, zobaczcie, to jest pierwszy punkt, czyli tutaj sto dwadzieścia siedem procent ramienia X A. I dlatego w tym miejscu należy pozna-, postawić pierwszy zielony prostokącik. Pierwszy zielony prostokącik, ponieważ tutaj jest bardzo prawdopodobne miejsce do reakcji. Natomiast jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Piątka, to, że jest na stu procentach, ok, to znaczy, że jest rozszerzona, ale wcale nie znaczy, że nie może się rozszerzyć jeszcze bardziej. Widzieliście przed chwilą, jak Wam rysowałem projekcję trójki, trójka rozszerzyła się aż do dwustu sześćdziesięciu jeden procent. Rzadko kiedy piątka się aż tak rozciąga, ale dalej poza sto procent może się rozciągnąć. I teraz, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, jesteśmy w pierwszym punkcie D motyla, tego z H jeden. To jest sto dwadzieścia siedem procent, czyli cztery tysiące punktów. Też magiczna taka, e, liczba psychologiczna, to też ma duże, e, znaczenie, bo takie psychologiczne poziomy też bardzo często reagują. Drugi punkt D tego motyla jest na stu sześćdziesięciu jeden procentach. Tutaj. I zobaczcie, tu również jest, y, y, zasięg rozszerzonej piątki sto trzydzieści osiem. I on też mógłby być, y, miejscem do, y, odbicia. Co więcej, jeżeli przejdziemy na interwał H cztery i przyjrzymy się temu, y, temu Batmanowi, który się rysuje, to zobaczcie, jeżeli, yy, teraz wezmę jeszcze innego Fibonacciego, żeby nam się to nie myliło. Tym razem będzie różowy. Jeżeli zmierzymy jego ramię X A, to będziemy wiedzieli, że po pierwsze mamy do czynienia z Batmanem, mm, po drugie, że Batman ma swój punkt D na osiem osiem sześć, czyli z kolei w tym miejscu. Czyli wyznaczyłem trzy strefy, na których poziom może się, kurs może się odbić. Według mnie największe znaczenie ma ta pierwsza, natomiast drugie znaczenie, dużo ważniejsze, ma trzecia. Nie można zbagatelizować tej drugiej, dlatego też ją narysowałem, ponieważ jest to poziom osiem osiem sześć, czyli teoretyczny punkt zwrotny, punkt D Batmana. Poza tym mamy również tutaj projekcję sto dwadzieścia trzy rozszerzonej piątki. Dlaczego mówię, że Poziom trzeci jest ważniejszy, ponieważ Batmany często lubią dochodzić do punktu X, a czasami nawet go zrywać. Czyli zerwać stop lossy tu i zrobić fałszywe bicie i iść do góry. I tak jak widzicie, są e, trzy projekcje. Co, jeżeli jeszcze jedna ważna sprawa, teraz już nie będę zmieniał koloru, bo tego jest za dużo, tylko po prostu pociągnę od samego dołu i zobaczcie, w tym miejscu mamy sześćdziesiąt jeden procent całego tego wzrostu. Oj, coś mi się zahaczyło. sześćdziesiąt jeden procent. Tu z kolei mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. Tak więc wydaje mi się, że któryś z tych dwóch będzie dużo ważniejszy niż ten środkowy. I, i moi drodzy, gdzie powinna, gdzie powinna, gdzie powinien ten kurs dofrunąć, jeżeli zacznie iść do góry? No bardzo często Elliott twierdzi, że jeżeli obydwa impulsy są rozszerzone, trójka i piątka, nawet wystarczy to, co zaraz powiem, przy impulsie tylko piątym, ale jeżeli trzy są, przepraszam, trójka i piątka są rozszerzone, to korekta korygująca taki impuls bardzo często dochodzi aż do fali numer dwa, czyli dotąd. Czyli jak widzicie, mamy bardzo duży, bardzo duży zasięg ruchu. To, że Elliott twierdzi, że kurs może dojść, cena może dojść aż dotąd, to nie znaczy, że to jest zasada, że na pewno tutaj dojdzie. Moż-, bardzo możliwe jest, że zatrzyma się dużo wcześniej, na przykład na pięćdziesięciu procentach. Tak więc trzeba mieć zawsze plan A i B. Myślę, że dojście tutaj do poziomu y, drugiego, y, do poziomu fali numer dwa, to jest plan B, a bardziej należałoby się nastawić w tym wypadku, to już sobie skasujemy, żeby nam się też nie, nie myliło. Bardziej by się na, należało nastawić na pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt jeden procent. Natomiast nie będę, teraz stwierdziłem, że nie będę tego w tym momencie wyznaczał, ponieważ nie wiem dokładnie, dokąd dojdzie fala numer pięć, ta rozszerzona. Jeszcze, jeszcze na jedną rzecz należałoby zwrócić uwagę, która mogłaby być w tym wszystkim pomocna, a mianowicie jak wyglądają fale W piątce. Zobaczcie. Tutaj mamy falę numer jeden, falę numer dwa, falę numer trzy, bardzo rozszerzoną. To, co teraz się dzieje, jest najprawdopodobniej falą numer cztery, tak więc należałoby się spodziewać jeszcze jednej piątej fali w dół. I teraz można by stwierdzić, że na sto procent ten poziom obecny tutaj nie zadziała. No bo brakuje nam jeszcze fali numer pięć. Ale po pierwsze, nie wiemy dokładnie, jak daleko, jak wysoko pójdzie fala numer cztery i może się okazać, że fala numer pięć nie przebije w ogóle końca fali numer trzy. Gdyby za chwilkę tutaj miało zareagować, no to oczywiście <clears throat> poniższe poziomy, które wcześniej wyznaczyłem, są też jak najbardziej istotne i, i tam mogłaby dojść ta piąta fala w piątce. Tak więc powiem Wam tak. Jesteśmy po pięciu, podsumowując, jesteśmy po pięciofalowym ruchu. Mamy trzy poziomy, które nam pokazują, gdzie rynek może zareagować. Korekta do dwójki, aczkolwiek przyznam szczerze, no, trzeba mieć drugi plan w zasadzie A, bo tutaj mamy plan B, więc powiedzmy na pięćdziesięciu, na pięćdziesięciu procentach na razie tutaj, ponieważ nie wiem dokąd mogłoby to, dokąd mogłoby to dojść. No, poszerzmy sobie tą strefę na zasadzie takiej, że gdyby kurs jednak spadł do tego poziomu. Będzie to na tą chwilę mniej dokładne na czas robienia analizy, no ale tak jak powiedziałem, nie wiem jak daleko, jak głęboko będzie skorygowana ta fala trzecia przez czwórkę i, i tym samym nie umiem, nie jestem w stanie wyliczyć fali numer pięć. Jeszcze jedno bardzo ważne, bardzo ważna rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to jest to są średnie, które są tutaj w trendzie spadkowym. Zobaczcie, w tym pierwszym zasięgu, który wyznaczyłem, już w tej chwili jest cross średnich na H jeden. Na H cztery drugi poziom, poziom awaryjny jest powyżej średnich, czyli najprawdopodobniej korekta dojdzie dotąd, a spotka się tutaj ze średnimi pięćdziesiątką i setką z interwału H cztery. Tak więc, tak więc taka, takie, taka sytuacja, takie zgrupowanie tych wszystkich elementów pasują do siebie fale, formacje harmoniczne, średnie, Fibonacci. Tak więc Wydaje mi się, że jest to bardzo fajny setup do grania. Trzeba tylko, tak jak za każdym razem Wam mówię, znaleźć dobrą formację odwracającą trend. Ewentualnie pamiętajcie o czymś takim, że można przy zachowaniu odpowiedniego zarządzania kapitałem można podejść do tematu w ten sposób. Postawić sobie pierwszą pozycję w tym miejscu, drugą w tym, a trzecią w tym. Tylko w taki sposób je należy wyliczyć, że jeżeli złapie nam naszego stop lossa, to yy, który powinien stać za punktem X, yy, to nie będzie strata na tyle dotkliwa, żeby zepsuła nam humor i, i zniszczyła nas, nasz rachunek. Albo można łapać za każdym razem tutaj potencjalnego stop lossa, wejście, stop loss, wejście i przy każdym wejściu można nieznacznie sobie powiększać pozycję po to, żeby każde kolejne wejście było na naszą korzyść. I to tyle, moi kochani, jeżeli chodzi o tą analizę, taka krótka, techniczna, zwięzła i na temat. I jeżeli Wam się filmik podobał, jak zwykle proszę o gorące łapki i w prawym dolnym rogu subskrybujcie kanał. Mówił dla Was Shark Trader. Pozdrawiam Was gorąco. Cześć.